Ze mną pan Szymon Grabowski, trener Apklan Resovii po wygranym sparingu z Wisłoką Dębicą. Jak ocenia pan postawę swoich piłkarzy?
No, na tą chwilę myślę, że y, nie można oceniać w kontekście tego, co, y, co zawodnicy pokazują w stu procentach z racji pewnie obciążeń jeszcze, które odczuwają. Y, Momentami byłem zadowolony, momentami mniej. Y, Na pewno przeciwnik postawił nam y, fajnie poprzeczkę. Mogliśmy się zmierzyć z drużyną ustawioną w innym systemie niż dotychczasowi przeciwnicy. Mogliśmy się zmienić, zmierzyć z przeciwnikiem, który praktycznie przez dziewięćdziesiąt minut zastosował niski pressing, więc na pewno tutaj materiał do analizy i, i ta gra dużo nam dała.
A jak ocenia pan dotychczasowe przygotowania drużyny i ich postawę?
Ja tutaj jestem zadowolony. To, co zawodnicy pokazują na, szczególnie na treningach, widać, że zależy im na tym, żeby do rundy rewanżowej być jak najlepiej przygotowanym. Widać to też w, w grach kontrolnych. Wiadomo, każda gra kończy jakiś tam okres, jakiś mikrocykl i, no i tej świeżości nie ma i to jest naturalne, dlatego w danej chwili jestem też zadowolony, jak podchodzą do poszczególnych pojedynków sparingowych.
Do drużyny ostatnio dołączył Miłosz Przybecki, znany piłkarz na polskim rynku. Kto był inicjatorem tego transferu?
No, inicjatorów pewnie było kilku, jak w, w takich głośniejszych, można powiedzieć, nazwiskach. Wiadomo, że Miłoszem nie tylko my żeśmy się interesowali, a były to też zespoły drugoligowe, a nawet i w, z wyższej ligi oraz zespoły zagraniczne. Na pewno kilka rozmów tutaj między, między Miłoszem a, a nami skłoniły go pewnie do tego, żeby podpisać z nami umowę, z czego jesteśmy zadowoleni, bo to będzie kolejna osoba, która da nam ba- bardzo dużo z przodu, bo nam, da nam bardzo dużą alternatywę, jeśli chodzi o pewne pozycje, także na pewno jesteśmy zadowoleni.
A jak ze zdrowiem u piłkarzy? Nikt nie narzeka na jakieś urazy?
Na tą chwilę mamy dwóch zawodników w lekkim treningu, można powiedzieć. Adrian Dziubiński już, już wchodzi w pełniejsze obciążenia, natomiast Grzesiek Płatek stopniowo jest wpuszczany w trening, także mam nadzieję, że w, w więcej tych urazów nie będzie, a, a ta wspomniana dwójka jak najszybciej do nas dołączy.
A jakie plany na najbliższe tygodnie przygotowań?
No, wiadomo, że ta liga coraz, coraz bliżej i tutaj też będziemy się starali już pewne założenia taktyczne, które realizujemy w treningu, e, bardziej wyłapywać, jeśli chodzi o mecze kontrolne. E, Środa jedziemy na sparring z pierwszoligowymi Wygrami Suwałki. Też da nam to odpowiedź, jak się prezentujemy e, w tym danym okresie na tle przeciwnika z pierwszej ligi. Także mam nadzieję, że każda kolejna gra już będzie, już będzie tak troszeczkę bardziej pachniało rozgrywkami ligowymi i, i to będzie widać po wyniku. Dzisiaj też to było widać, bo zawodnicy za wszelką cenę nie, nie chcieli stracić to, bramki, to się udało, z czego na pewno też trzeba się cieszyć.
Dziękuję bardzo za rozmowę i powodzenia w następnych meczach. Dzięki.